W dzisiejszym odcinku Skoczne Info porozmawiamy m.in. o nowinkach firmy Slatnar, odznaczeniu Kamila Stocha, nowo otwartych skoczniach w Słowenii, prezencie urodzinowym Macieja Kota oraz nietypowym zbieraniu sił przez Gabriela Karlena. Firma Slatnar stara się cały czas rozwijać, jeśli chodzi o ich biznes dotyczący skoków. Po wprowadzeniu nart i wiązań stworzonych z włókna węglowego, teraz mają zamiar wypuścić buty z tego tworzywa. Głównie ma na nich skorzystać Domen Prevc, który przybiera dosyć nietypową sylwetkę w locie. Według producentów najmłodszy z braci Prevców dzięki nowym butom może zyskać nawet do 20 metrów więcej na mamucich skoczniach. Proszowice to miejscowość w województwie małopolskim, z którego wywodzi się oficjalny fanklub Kamila Stocha. W ostatnim czasie dwukrotny mistrz olimpijski z Soczi został honorowym obywatelem Proszowic za zasługi sportowe. Na spotkaniu w podkrakowskim miasteczku pojawili się również inni polscy skoczkowie, a mianowicie Dawid Kubacki i Krzysztof Miętus. W Valenje otwarto nowe skocznie narciarskie. Po wyburzeniu starego obiektu o rozmiarze 94 metrów wybudowano dwie nowe skocznie, których hill size wynosi 70 i 45 metrów. Ponadto odnowiono trybuny oraz wieżę sędziowską. Koszt tej inwestycji wyniósł ponad 550 tysięcy euro, a na ceremonii otwarcia byli obecni podopieczni Gorana Janusa, Robert Kranjec i Jurij Tepeš. Maciej Kot 9 czerwca obchodził 26 urodziny. Tego dnia miał okazję spotkać się z Joanną Jędrzejczyk, która jest mistrzynią federacji UFC oraz światową gwiazdą MMA. Z racji tego, iż mieszane sztuki walki są sportem lubianym przez Maćka, to spotkanie musiało być czymś wyjątkowym dla podopiecznego Horngachera. Z dzisiejszego odcinka Gabriel Karlen, a właściwie jego zdjęcie przedstawiające to, jak odpoczywa i zbiera energię przed kolejnymi treningami.